Czy z badań Pengab wynika, że mamy już recesję albo że za chwilę będzie recesja w Polsce?
Otóż przywykliśmy do tego, iż przez wiele lat, już trzeba wyraźnie powiedzieć, przez wiele lat, odczyty aktywności klientów na rynku bankowym były pozytywne. Większość nagłówków, które mogliśmy odczytać z comiesięcznych komunikatów, wskazywało na wzrost bądź to na rynku depozytowym, bądź na rynku kredytowym. Obecnie mierzymy się z nagłówkami, które wskazują, iż aktywność kliencka na rynku zaczęła wyraźnie słabnąć. To zjawisko obserwujemy już od kilku bądź od kilkunastu miesięcy, w zależności od rynku, który monitorujemy. Oczywiście odpowiadając na pytanie, czy mamy już do czynienia z recesją na rynku, nie, oczywiście nie. Znaczy jest kwestia również definicyjna, jak będziemy rozumieli dekoniunkturę, kryzys czy też recesję. Obecnie mamy taką sytuację, iż indeksy czy z rynku kredytowego, czy z rynku depozytowego są stale rosnące. Innymi słowy, obserwujemy systematyczny wzrost wartości depozytów czy wzrost wartości kredytów i gospodarstw domowych i przedsiębiorstw. Problem jest jednak inny.
Ale wyraźnie mniejszy niż poprzednio.
Problem jest jednak inny. Mianowicie, jeśli patrzymy na dynamikę wzrostu, to ta dynamika wzrostu słabnie od wielu miesięcy. Jest to sytuacja, która jest bardzo taka subtelna, delikatna, jednak jeśli popatrzymy na ocenę aktywności klienckiej na rynku bankowym, na przykład w stosunku do analogicznego okresu rynku, analogicznego okresu roku ubiegłego, jest ona zdecydowanie niższa. Innymi słowy, możemy zupełnie zapomnieć o wzrostach wartości czy depozytów, czy kredytów dwucyfrowych. To już było wiele lat temu. Obecnie bardziej trzeba się przybliżyć do scenariusza, w którym te wzrosty zaczynają być coraz mniejsze i kto wie, czy nie skończą się wręcz na poziomie zerowym. Natomiast mówiąc o kryzysie, z perspektywy gospodarki brak przyrostu akcji kredytowej czy brak przyrostu wartości depozytów jest już sygnałem bardzo niekorzystnym.
No właśnie, bo widzimy w takiej sytuacji to, że popyt konsumpcyjny będzie słabszy. No skoro ludzie nie biorą kredytów tak chętnie jak poprzednio, no to popyt konsumpcyjny będzie mniejszy. A w Polsce specyficznie popyt konsumpcyjny jest jednym z najważniejszych, właściwie najważniejszym silnikiem wzrostu PKB.
Oczywiście tak, tutaj jakby cały układ różnych czynników jest mocno ze sobą powiązany. Ja chcę zwrócić uwagę, iż aktywność kliencka zarówno przedsiębiorców, jak i również klientów indywidualnych na rynku bankowym jest trendem prekursywnym dla oceny aktywności ogólnogospodarczej. Innymi słowy, jeśli my obecnie obserwujemy spadek aktywności przedsiębiorców, spadek aktywności klientów indywidualnych na rynkach kredytowych, z dużym prawdopodobieństwem możemy oczekiwać, iż w perspektywie dwóch, trzech kwartałów analogiczne zmiany będziemy obserwowali na przykład w indeksach produkcji sprzedanej przemysłu, czy też w indeksie PKB. Ponieważ te zmiany gospodarcze, które są, one nie następują w sposób równoległy. I podobnie tak jak dzisiaj słyszeliśmy, iż na rynku mieszkaniowym jest sytuacja bardzo dobra i koniunktura bardzo dobra. Owszem, tak, natomiast to jest w pewnym stopniu echo różnego typu rozpędzonych procesów, które trwały i które trwają. My natomiast mówimy w tej chwili o przewidywaniach i o przyszłej sytuacji. I teraz jeśli popatrzymy na zachowania klienckie, no to warto zwrócić uwagę, jak przedsiębiorcy albo jak osoby indywidualne oceniają swoją przyszłą sytuację ekonomiczną.
Ale powiedzmy właśnie o przedsiębiorcach, bo tutaj wyniki są znacznie gorsze, jeżeli chodzi w porównaniu z klientami.
Tak, przede wszystkim przedsiębiorcy są dużo, dużo, dużo bardziej ostrożni, jeśli chodzi o taką skłonność i otwartość do zaciągania kredytów. Z drugiej strony, jeśli popatrzymy na sytuację na rynku depozytowym wśród przedsiębiorców, jest ona bezprecedensowo absolutnie, można powiedzieć, że najlepsza od wielu lat. Ale
Czyli nie inwestują, tylko dają pieniądze na kontach.
jednocześnie, jeśli zwrócimy uwagę na właśnie indeksy rynku depozytowego wśród przedsiębiorców, one są stale rosnące i sytuacja ekonomiczna przedsiębiorstw obecna jest dobra, ale jednocześnie jest duża niechęć do inwestowania tych środków w przyszłe inicjatywy. Jednocześnie pojawia się rosnąca niechęć do zaciągania kredytów zarówno obrotowych, jak i również kredytów inwestycyjnych. A zatem jeśli chcielibyśmy dokonać tej oceny z perspektywy ex post, to możemy powiedzieć, jest ona absolutnie dobra, żeby nie powiedzieć doskonała. Natomiast z perspektywy ex ante okazuje się, że tutaj już te uwarunkowania są stosunkowo niekorzystne. Jeśli popatrzymy na konsumentów, to sytuacja jest dosyć podobna, ponieważ obecna sytuacja ekonomiczna gospodarstw domowych w Polsce, należy powiedzieć, że jest faktycznie dobra. Ale jednocześnie, jeśli pytamy osoby, mieszkańców naszego kraju, jak przewidują swoją sytuację ekonomiczną za pół roku, za rok, no to okazuje się, że przeważają opinie, że ta sytuacja będzie gorsza. Także mówimy o perspektywie zmiany, nie tyle o poziomie, co o perspektywie zmiany. A ta perspektywa zmiany już wywołuje określone zachowania, polegające na przykład na tym, iż nie tak chętnie zaciągamy na przykład kredyty konsumpcyjne.
Czyli to, o czym mówimy teraz, powinno być takim bardzo wczesnym dzwonkiem alarmowym dla osób, które kierują naszą gospodarką, że może powinni się zastanowić nad tym, co trzeba zrobić, żeby to spowolnienie osłabić.
Otóż patrząc na aktywność gospodarczą, sądzę, że warto patrzeć z dwóch perspektyw, mianowicie tej ex post i ex ante. Jeśli dokonujemy oceny, tutaj naprawdę moglibyśmy bardzo długą listę różnych indeksów przywołać, które przez długi okres czasu wykazywały wzrost. Tylko pytanie, w jakim stopniu jest to wyznacznik przyszłej sytuacji, a w jakim stopniu jest to tylko tło. Ponieważ większość procesów nie zachodzi równolegle i jeśli zwrócimy uwagę na te procesy, które są tak zwanymi indeksami wyprzedzającymi w stosunku do późniejszej tej tak zwanej bieżącej aktywności gospodarczej, no to właśnie te przyszłe indeksy dostarczają nam szereg niestety niekorzystnych sygnałów obecnie.